Zaczynamy wycieczkę do słowackiego raju. Szlak Sucha Bela. Idziemy dnem potoku po różnych drabinkach, stopniach, platformach, łańcuchach i drabinach. Niby góry niewysokie, ale obuwie górskie potrzebne obowiązkowo. Jeśli ktoś ma lęk wysokości, to tu może sobie o nim przypomnieć. A mała ilość zabezpieczeń potęguje wrażenie. Ale przygoda niesamowita. Oczywiście jest tutaj dużo ludzi, ale to nie odstrasza. Za to w wąskich szczelinach możemy poczuć się całkiem samotnie. Im wyżej, tym łagodniej. Na polanie Krastorisko czeka na nas schronisko i ruiny klasztoru. A teraz schodzimy w dół na przełom Hornadu. Liczne mosty, platformy tuż nad strumieniem rzeki. No i w gorący dzień chwila ochłody. Ten szlak jest dwukierunkowy. W przeciwieństwie do Sucha Bela. Ale jak się tutaj z kimś wyminąć? Adrenaliny na pewno nie zabraknie. Choć opatrzność czuwa nad nami. Całość z odpoczynkami zajęła siedem godzin. Zdecydowanie polecamy.